Dzisiaj wolontariuszy, którzy są gdzieś tak aktywnie zaangażowanych, mamy około czterdziestu, czterdziestu kilku.
Mhm. No to spora liczba.
Choć jak popatrzy się na całość, na cały okres, jak funkcjonuje Złomek, to, to jest łącznie ponad czterysta osób. Bo to jest też tak, że to się, się rotuje, że są
I to też jest tak, że,
Oczywiście, nie każdy
osoby, które...
że ka- każdy
zawsze ma czas.
Tak, tak.
wolontariusz, są, są różne, że tak powiem, typy, bo są osoby, które po prostu jednorazowo przychodzą na przykład w grupie znajomych i nigdy się nie pojawiają, albo potem wracają po trzech latach. Więc to są to takie, no, kometa, która raz pojawia się i wylatuje.
Tak.
A są tacy, którzy od czterech lat są u nas, tak więc, więc te liczby mogą być duże, bo na przykład jest jakaś grupa, nie wiem, młodych ludzi, którzy cyklicznie, tam nie wiem, najpierw jedna grupa, potem druga, potem trzecia z jakiejś organizacji przychodzi i nagle się robi sto, ale oni już potem nie przychodzą, albo pojedyncze osoby wrócą i dalej.
Mhm.
Ale tak, ale przeciętnie to
Także to zależy, ale takie czterdzieści, czterdzieści kilka to jest taka liczba,
Ale czterdzieści, tak.
Ale czyli przyciągacie naprawdę pokaźne grono ludzi, to...
którą... którą